Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Far Cry trzy i ruszamy dzisiaj robić fabularne zadania. Pierwsze poboczne, czyli tu, połączenie z przeszłością, a drugie fabularne. I oczywiście Denis musi znowu marudzić to samo. No to jest jedna z, z bardziej frustrujących rzeczy w tej grze.
Vaas captured me. I made it out with Jason, but he still has the others.
Gdzie tylko się przeniesiemy, gdzie wczytamy jakikolwiek zapis, to ciągle te same rozmowy się aktywują.
I'm not strong enough to get them out.
Trochę głupie to jest. No ale Ubisoft zawsze musi coś spartolić. Przecież oni nie byliby sobą, gdyby jakieś głupoty nie zawarli w swoich produkcjach.
All right.
Dobra, do Citry pojedziemy za chwilę.
Myself into.
Ok. Ale najpierw zrobimy coś innego, Jason. Mamy jego mościa, któremu trzeba będzie pomóc w czymś. Co tam szukasz?
It all comes down
Fajki zgubiłeś? Czy pięćdziesiąt groszy ci spadło? Czy o co chodzi?
Jason, I'm Simeon. I'm Dennis's friend, and you're Dennis's friend, which means you and me should be friends, right?
I'm not sure about that logic, but continue.
You've been around our once beautiful island? Ah, I bet you the ancestors are bawling their eyes out over what's happened to their magnificent temples. That's why I need your help. A group of us want to restore the temples, but we're missing the carved tablets that used to be mounted on the walls. The Imperial Army stole them over sixty years ago, but I think they never left the island.
You want me to see if I can find them?
Yeah.
I'll keep an eye out.
Thank you so much.
No okej, czyli kolejne zadanie znajdźkowe. Najpierw mieliśmy szukanie śmiertelników, czy nieśmiertelników, któregoś razu. A teraz właśnie tablice jakieś rzeźbione. Tablice. Okej. Zobaczymy tu do góry może. Jak się dowiem, jak one wyglądają, to może już z następnymi pójdzie łatwiej. Aha, takie coś, zobaczcie. Się ładnie świeci. Więc już wiemy, czego szukamy. To mamy następne. Przejedziemy się kawałek może jednak autem. Nie wiem, czy nie będzie szybciej. Minimalnie. No. Nie rozwalmy sobie auta. Jeszcze trzeba będzie wrócić. W sumie tutaj kład jest, w razie czego. Dobra, czyli tam gdzieś pewnie u góry. Będzie trzeba szukać następnych. Jakby nie mam. Czyli miejsce, które skrywało też ostatnio sekret. Aha, znowu musimy wysadzić.
Dobrze, i co? To będzie u góry, czy to na dole? Na dole. Dobra, to było proste. I jeszcze jedna rzecz. Ciekawe, czy to nie będzie gdzieś tam już w ogóle tam w środku świątyni. Gdzie zdobywaliśmy relikty dwa. Mi się wydaje, że najprędzej tam powinniśmy szukać. Wow! Spokojnie. Tak, tak to wygląda, jakby nas prowadziło pod ziemię.
Beautiful, huh? Will be again.
No nie? Musi być to. osiemdziesiąt metrów. Tak, to będzie tutaj. Na stówę. Dokładnie. Miejscówka znana. Przynajmniej częściowo. To też może być gdzieś tu. Podejrzewam, że trzeba będzie specjalnie właśnie wpłynąć. To jest to? Dokładnie. Dobra, nie było tak źle, jak myślałem, że będzie. Już, mm, nawet oczekiwałem, że to będzie bardziej czasochłonne i upierdliwe, ale nie. Nie było źle. Więc teraz już tylko trzeba dopełnić formalności. Dobra, mam te tabliczki, stary. Trzymaj.
Jason, thank you. Man, thank you, thank you, thank you. The tablets are our heritage. Our ancestors talked through them, and we honor them by listening, right? You've done us a huge favor. Take this. You earned it.
It was nothing.
No. Zadanie fabularne wykonane, chyba czwarte to już było, pięćset dolarów. I teraz nie zostaje nic innego, jak udać się do Citry.
Can't wait to go home.
dwieście metrów to już się przebiegniemy. E, czy jeszcze mogę jakieś przedmioty wykonać? Tak, wiem, błąd sieci. Polowanie, może walka, ulepszona percepcja, ogniotrwałość. A weźmy sobie jedną. Jeszcze jedną ulepszoną percepcję może. Na razie tyle. Cały czas będę potrzebował tych niebieskich liści, żeby ulepszyć sobie, a właściwie stworzyć kolejne miksturki, szczególnie tą najlepszą, która daje naprawdę spore pewnie odporności na obrażenia.
Mhm. Znajdź Denisa. Dobrze. Niech tak będzie. Olbrzymia świątynia tutaj. Ciekawe miejsce w ogóle, samo w sobie. Jakoś tędy zejdziemy? Tak, bez problemu. Świątynia Citry. Kolejna ważniejsza lokacja w tej grze.
Jason, stand still. In plain view. No sudden moves, okay?
Dennis! Who stands beside you?
A young warrior, here to be presented to Citra.
Proceed!
Follow me. Over here, stay close.
No dobra, wygląda tajemniczo i ciekawie. Trochę też pachnie, pachnie Tomb Raiderem. Naprawdę, pachnie Tomb Raiderem. W tych świątyniach. Skojarzenia mogą być tylko jedne. I oczywiste, przynajmniej ci, co grali w tę znakomitą serię gier komputerowych. Słynną panną Larą Croft w roli głównej. Czy mamy tu jeszcze jakieś skrytki?
Hello, brother.
O, podpaliłeś się? Super.
Kia ora.
Dennis, brought an outsider in here?
I found the one who will not fail.
Get back!
Berhenti! Let me see your arm.
This is Jason, the one I've been telling you about.
Hi.
Do they teach you to speak without permission in America?
No, I learned that in France.
Senapang ke bawah. Too brave to joke in the face of death? Hmm. Fine work. I give it back to you, but I cut it off! Thought you liked jokes. Very few outsiders have seen this temple. The inner courtyard fewer still. Why are you here?
I need the strength to defeat Voss and save my friends.
Is that all? I will not command my army for you. You are a lamb. Not one of us.
Well, then I will become a warrior.
Very funny. Please leave.
He took my brother!
Vaas did.
And I will do anything to get him back.
Berikan saya herba. Bring me what has been lost. We will talk.
Wow.
Yes, Citra saw the fire in you.
And what does she mean, bring her what has been lost?
Drink, and you will find an answer.
Is this stuff dangerous?
You are speaking out of fear. Do you desire the power to save your friends?
Yes.
Then drink.
Kolejne wizje narkotyczne?
We spend our whole lives holding back. Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want.
No, Jason co chwilę na haju chodzi. W tej grze. Już drugi raz. Kiedy się naćpał. Wow.
Oh, fuck! Oh, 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 no, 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 no! No, no.
To ci dopiero numer. Oto spadanie w dół i ogląd wyspy, tak z lotu ptaka, to mi przypominało sam wstęp do gry Crysis. Bardzo podobne to było. Nie wiem, czy to nie było celowe nawiązanie. Odnaleźć to, czego pragnie Citra. Cokolwiek miałoby to oznaczać.
Where am I? Wait!
Wow.
What the hell?
Niech cię piorun trzaśnie. Ha! Mogę biec? Skakać? Nie mogę. Dziwne rzeczy się tu dzieją.
What?
Ale na swój sposób też to ma urok. Na pewno w tym jest jakaś symbolika zawarta, podejrzewam. Trochę głębsza w tym wszystkim. Okej. A teraz co? Nawiązanie do Bioshocka może? Czyli podwodny świat. Oczywiście to są moje luźne interpretacje i moje skojarzenia,
I'll take your bloody if you like.
które nie mogą być, czy nie muszą być wcale słuszne.
I can measure out. It's some fuck.
What the? Nie miałem, że na każdej z tych takich wysepek coś się odpali do oglądania.
You are so close to the end. Come on!
Wow. Ale wygląda to świetnie. A tu? Co obejrzymy?
You want to work for me, kid? You have to follow my rules.
Pod spodem coś jest? Tylko głębia, otchłań. I tu nie mogę nic zrobić, żeby poruszać się szybciej. To jest największa prędkość, jaką Jason może w tym momencie osiągać. Ale widzę jakiś sztylet. I znowu ten sztylet też mi się kojarzy z Tomb Raiderem, z grą Tomb Raider dwa. Nieoficjalny tytuł The Dagger of Xian. Czy rozumiem, że ten sztylet to było coś, co było zaginione i co mieliśmy przynieść? Sztylet rytualny, czy coś w tym stylu? Pewnie tak. Jak rozumiem tę scenę, to będziemy mogli znowu wpakować kilka ulepszeń sobie.
I, uh, saw my friend and my little brother, Riley. And then I followed a man in, in a white suit. I saw, um, a shanty town, a bar. It was, it was, it was dark and dingy and, uh,
And an ancient knife?
an ancient knife with a decorated blade. How did you know?
You talk in your sleep? There's a shanty town to the east in pirate territory.
Okay, then that's where I'm headed.
Oh, but the town is big. How are you going to find a knife?
Simple. I'll start with the man in white.
No okej. Czyli co, opuszczamy świątynię Citry, dokładnie.
You're free.
A zaraz, jeszcze bym chciał coś zobaczyć. Skoro już tu jestem, czy mogę znaleźć jakieś łupy? Bo na minimapie nie widać, ale to nie oznacza, że ich tu nie ma. I tutaj nie wejdziemy chwilowo, może kiedyś. W sumie nie pamiętam tego aż tak dokładnie. Coś tam mi błyszczy i świta przy błyskach pamięci, ale nie wszystko pamiętam.
Dobra, nie widzę skrzyń. Być może ich już nie ma, a być może ich nie widzę. Źle szukam. A nie ma to większego znaczenia. Nie jest to najważniejsze. No i koniec. Fajna misja, ciekawa. Spokojna. Ale też i ważna. Zbadaj Bedtown. Hmm, hmm. Czyli nowe regiony. Punkt umiejętności dziewiąty. Rozumiem, że mogę już coś odblokować. Tak jest. Dobra, pomyślmy teraz na spokojnie. Mega doping. Wstrzykiwane mikstury działają pięćdziesiąt procent dłużej. Jak najbardziej. Poprosimy. Co my tu jeszcze mamy? Przeładowanie na celu. Okej. Aby szybko przeładować dowolny pistolet lub karabin snajperski w czasie celowania. Dobra. Śmierć z ziemi. Kliknij F, aby zabić wroga stojącego nad tobą na, na występie. Mamy śmierć z góry. Tam z przestworzy, czego jeszcze nie praktykowałem, ale na pewno to zrobimy. To jest kwestia czasu. Pokażę wam i sobie, jak to wygląda i będziemy na pewno z tego korzystać. Śmierć z ziemi też może się bardzo przydać. Jest kolejny rodzaj egzekucji. O, proszę bardzo, mamy pokazane, o co tu chodzi. Jak najbardziej do skradankowego podejścia się yy, przyda, jak znalazł. Strzelaj z broni jednoręcznie na tyrolkach. Albo głęboki wdech. Przebywaj dłużej pod wodą bez potrzeby nabierania powietrza. Poproszę. To może być absolutnie potrzebne. Kontrola oddechu. Kliknij Shift, aby ustabilizować cztery razy dłużej celownik, kiedy patrzysz przez lunetę. O tak, poprosimy. Jeszcze pięć umiejętności. Co my tu mamy dalej? Zaawansowane warunki fizyczne. Dodatkowy segment zdrowia. Jak najbardziej. Zaawansowana pierwsza pomoc. Jeśli nie masz lekarstw, przytrzymaj Q i odzyskaj trzy segmenty zdrowia. Też. Przyda się. Mikstury lecznicze przywrócą cztery segmenty paska zdrowia. Albo mikstury lecznicze przywrócą sześć segmentów paska zdrowia. Kurde. Ale teraz podpakujemy. I seria eliminacji. Wykonuj eliminację jedna po drugiej. Tak, jak najbardziej. O właśnie. Piękna rzecz. Dobra. Taki arsenał umiejętności. Myślę, że jak najbardziej się nam przyda. Więc jak widzicie, sporo żeśmy podpakowali. A jeszcze ile jest możliwości? O ja. Citra Talugmai. Że tak to się w ogóle czyta.
W każdym razie odblokowano dwadzieścia sześć nowych umiejętności, z czego osiem już sobie zapakowaliśmy na wstępie. Oczywiście dużo dotyczyło poprawy zdrowia i tak dalej. Raz, dwa, trzy, cztery segmenty już. Fajnie. A co dalej? Gdzie nas prowadzi fabuła? Aż tu. Oj, szybko my tu nie dotrzemy, ludzie, bo to prowadzi przez raz, dwa regiony, trzy regiony, bo ten sobie wyczyścimy, ten sobie wyczyścimy, ten sobie wyczyścimy. I dopiero wtedy fabuła, więc oj, nie wiem ile, dziesięć odcinków, może więcej, zanim tu dotrzemy. Bo tak mi się wydaje, że to trzeba będzie wszystko ładnie po drodze, wszystko tu, o, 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 dotąd sobie oskubać do zera. Czyli tak jak to czynimy cały czas. Więc pierwszy postój maszt radiowy w tym miejscu. I to jeszcze może się uda zrobić dzisiaj. Czekajcie, bo tu mamy jakąś skrzynię z łupem gdzieś. Tylko gdzie? A, tutaj. Dobra. No, stój. Przeniesiemy się tutaj. Stąd będzie chyba szybciej dostać się do tego masztu radiowego. I oczywiście naszym celem jest tylko i wyłącznie maszt radiowy. Żadnych walk, żadnych starć. Tylko odblokowanie regionu. Więc przed nami coś, czego jeszcze nie robiłem. Trzy regiony pod rząd do odblokowania. A ja się jeszcze na spokojnie rozejrzę, jakie umiejętności mamy do odblokowania w dalszej kolejności i będę wiedział, co sobie chcę wykupić. No ale postać już mamy bardzo zaawansowaną na ten moment. Czuję się troszeczkę pewniej. Brakowało mi tego, żeby mieć dostęp do kolejnych ulepszeń. I ciekawe, czy się w ogóle mapy też nie odblokowały następne. Może nie. Może dopiero kiedy indziej. Coś tu jedzie i na pewno nie jest to bezpieczne. Jeszcze żyjesz? Już nie. Miało nie być żadnych starć, ale tutaj jednak nie mogłem sobie odmówić. Znacie mnie przecież. Wiecie, że lubię robić zadymy. Kolejne ciekawe miejscówki. To przy okazji jakieś tygrysy by się przydały. Brakuje mi trzech. Aha, może jest tu w ogóle umiejętność, która pozwala oskurować zwierzęta i pozyskiwać Pozyskiwać więcej niż jedną skórę z jednego takiego patroszenia. Jednego zwierzaka. To byłoby bardzo fajne. Oczywiście polowań nie zostało nam dużo, ale mogłoby ułatwić tę końcówkę. Oj, synu. Nie podoba mi się wasze zachowanie. Wypad. Co taka cisza? No. Aha, skubańcu. Ktoś jeszcze? A, żółwia zostawiamy. Co tu znowu jedzie? Patrol, ale chyba dali sobie spokój. Po prostu mnie nie zauważyli, albo nie chcieli mnie widzieć. Tak czy inaczej oszczędzili swoje życie. Na chwilę. Jeszcze mamy łuk. Oczywiście pamiętam o tym, żeby sprawdzić, jak się będzie spisywało używanie strzał płonących. To kiedy indziej. Mnóstwo patroli. Tak, trzeba ten teren trochę oswobodzić. Za dużo ich tu. Więc który to jest maszt? Szósty bodajże. I oczywiście odblokujemy nowe pukawki. Ale ja po kolei będę sobie testował następne i odblokował malowania, ulepszenia po troszku. Teraz zobaczmy, jak tu się w ogóle wspiąć. Mhm. Zupełnie inne podejście, bo najpierw trzeba zacząć w ogóle od skał. Czyli coś nowego. To jest właśnie to, co mi się podoba. Urozmaicenie wspinaczek. Każdy punkt widokowy, czy tam wieża, się różni od siebie trochę. Tu coś mamy. Pieniążki. I amunicja była. Dobra. Wspinaczka, poprosimy. Aha, tutaj. No, ciekawie jest. I to będzie chyba koniec. Tak, ta ostatnia drabina taka długa prowadzi na szczyt. Sprawnie nam to poszło. Możemy się jeszcze rozejrzeć, cokolwiek zobaczyć, dojrzeć, spostrzec.
Ale gra jest naprawdę duża. Ma ogromny świat, który jeszcze czeka na odkrywanie przez wiele, wiele godzin. Wiele, wiele odcinków. Ale na razie odblokowujemy dostęp do kolejnego obszaru. Tu już od razu mamy jakieś miejscówki. Posterunek. Tu będzie przedmiot kultu, podejrzewam. I zobaczymy, co się odblokowało. No, gro. Co tym razem masz dla mnie za darmo? R P G siedem. <laughs> Kurde. M siedemset. Nowa snajperka. Zrzut zasobów. Okej. Dobra. Możemy zobaczyć na mapkę jeszcze. Taki szybki rzut oka. Tu mamy kartę pamięci. Czyli kolejna znajdźka. No i będziemy zaczynać oczywiście od oswabadzania najpierw tego rejonu. Zdobywania nowych zadań. Tu mamy próbę rakiet trzecią. Też tam kiedyś ją sobie zrobimy. Trochę przedmiotów kultu. Ali zaginionych. Też powinien być chyba, nie? Na razie nie widzę. Tu jest. Aha. No dobra. To od tego może zaczniemy w sumie, bo tu już taka zielona bardziej przestrzeń. Coś, co jest oswobodzone, żebym później się nie pogubił. To tu się cofniemy, zbierzemy ten list i relikt. Żeby mieć to z głowy i ruszymy dalej. No, zobaczcie, do fabuły to ojej, daleko. Jak mówię, kilka regionów, sporo roboty, sporo pracy. Dużo się będzie działo. Ale to nic. Bo jeszcze więcej przed nami, spójrzcie. Nie, no to jest po prostu niepoważne. Na pewien swój sposób pokręcony. Okej, do usłyszenia następnym razem. Pewnie jeszcze dzisiaj. Cześć.